Partią najmłodszą z tych stających w szranki do wyborów w 2019, ale my jesteśmy najmłodsi, szanowni państwo, także jeśli idzie o średnią wieku naszych kandydatów. Ta średnia nie przekracza 40. Ja zawyżam radykalnie tę średnią, bardzo przepraszam, ale i to nie jest w stanie zepsuć ogólnego wrażenia. Co z tego wynika? Z tego wynika, że Konfederacja to przyszłość. To przyszłość. To nie żadna przenośnia, to nie żadna figura retoryczna. Przyszłość do nas należy, no a przecież nie po to, żebyśmy mieli zawłaszczać polską rzeczywistość, żebyśmy my właśnie mieli przyjąć najgorsze wzorce naszych politycznych przeciwników, a w niektórych wypadkach, nie bójmy się użyć tego słowa, wrogów. Wrogów nie tylko Konfederacji, ale wrogów Polski, narodu polskiego, państwa polskiego. Mamy do czynienia z wrogami. Nie owijajmy tego w bawełnę, szanowni państwo. Nie wpisujmy się w tę oszukańczą, a gorzej jeszcze samo oszukańczą retorykę jakiegoś wielkiego zbratania, zgody narodowej. Niestety, niestety, to już nie wszystko naród, to już w dużej mierze materiał etnograficzny. To bardzo często już społeczeństwo o trudnej do określenia wyznaniowości, ideowości. I trzeba o tym mówić. Nie po to, żeby wynosili się jedni ponad drugich, nie po to, żebyśmy my, konfederaci, protekcjonalnie mieli traktować naszych krajanów, rodaków, ale musimy mieć realistyczną ocenę tej rzeczywistości. Przyszłość jednakowoż należy do Konfederacji, jeśli tylko, szanowni państwo, bagatela, jeśli tylko ujdziemy z życiem. Jeśli tylko ujdziemy z życiem z tej akcji, w której właśnie uczestniczymy i której rozmiar tutaj w Świętokrzyskiem przekracza, trzeba to przyznać, marzenia naszych przyjaciół, kolegów z wielu innych okręgów. Brawo, brawo dla Świętokrzyskiego.
Ale przecież my walczymy o życie. Wydano na nas wyroki, co najmniej śmierci cywilnej, prawda? Co najmniej śmierci cywilnej. Jest zupełnie jasne, że mamy do czynienia z ludźmi, którzy posługują się frazesem demokratycznym, ale w istocie nie mogą, nie chcą, nie są zdolni pogodzić się z sytuacją, w której nie tylko ich głos jest słyszalny i nie tylko ich wola staje się rozkazem. Mamy do czynienia z przeciwnikiem bezwzględnym, bardzo bezwzględnym. I tutaj chciałbym wybiec nieco myślą poza bliski, bardzo bliski horyzont dnia głosowania i zliczania głosów. Tu notabene bardzo proszę, pamiętajmy wszyscy o pilnowaniu wyborów. Nie tylko oddać głos, ale jeszcze i dopilnować, żeby nas inni nie podliczyli, tak jak się to stało wiosną, prawda? Wiosną bezradnie wpatrywaliśmy się w ekrany telewizorów, monitorów. Wieczorem byliśmy nad poprzeczką, a rano nas zamietli pod próg. No i co nam pan zrobi? Płaszcza nie oddamy i co nam pan zrobi? Szanowni Państwo, dziś nie jesteśmy już tak bezbronni. Jest ruch Pilnuj Wyborów, www.pilnujwyborów.pl i dziś jeszcze, i jutro, i przez cały tydzień przekazujcie Państwo te informacje i to wezwanie do tego, żeby wchodzić na tę stronę, zalogować się, a nocą z 13 na 14 października przesłać na serwery Pilnuj Wyborów dane z waszych obwodowych komisji wyborczych. Koniecznie trzeba to zrobić. Trzeba nie tylko samemu oddać głos, nie tylko przemnożyć go przez liczbę przyjaciół, znajomych, sąsiadów, bliższych, dalszych, ale trzeba jeszcze tego wszystkiego dopilnować. Ale przekroczmy myślą i ten horyzont głosowania, podliczania, ogłaszania wyniku wyborów. Szanowni Państwo, niezależnie od tego, jakie będą te wyniki, Konfederacja istnieje i nie jest imprezą na ten jeden sezon polityczny. Miejmy tego świadomość i czujmy tę odpowiedzialność. My naprawdę Mamy na myśli to, co w naszym programie głosimy. My naprawdę mamy te cele i te zamiary. My naprawdę chcemy tak działać, żeby istniało suwerenne państwo polskie, w którym szanowane i chronione będzie życie ludzkie, ale też i polskie tradycje narodowe. Bezpieczne będą wiara, normalna rodzina, z akcentem na słowo normalna. To już dzisiaj jest oczywiście język nienawiści, prawda? Normalna rodzina i własność Polaków. Własność, która jest w najwyższym stopniu zagrożona tak wewnętrznie, jak zewnętrznie. W polityce wewnętrznej chciwy, rozrzutny, bezmyślny i bezlitosny aparat administracyjny, ucisk fiskalny, talmudyzm biurokratyczny to są zamachy codzienne na własność Polaków. A my właśnie chcemy, żeby więcej pieniędzy było w rękach normalnych ludzi, a mniej w rękach urzędników. Własność Polaków jest zagrożona także i przez działania zewnętrznych graczy, ośrodków, stolic, których służby, ambasady, także mafie i loże bardzo dobrze czują się w Polsce, świetnie się tutaj usadowiły. No i cóż, prowadzą, wspomagany przez zmasowaną antypolską propagandę, globalnie realizowaną, prowadzą wielki projekt wrogiego przejęcia państwa polskiego. Wywłaszczenia, grabieży Polaków, którzy po katastrofach poprzednich stuleci ledwie zaczęli stawać na nogi i teraz dopiero właśnie trzeba po raz kolejny sięgnąć do ich kieszeni, a na dodatek jeszcze zdezinformować, zrobić wodę z mózgu. Komu? No najlepiej młodym, najlepiej dzieciom, najlepiej przyszłości narodu. Tak, żeby tę przyszłość zamknąć, żeby naród polski należał już tylko do przeszłości. My stajemy pod prąd, my sprzeciwiamy się tym tendencjom w sytuacji nadzwyczajnej, szczególnej, bo sądzę, że to jest wyjątkowe, Że bez zaborów, bez okupacji, bez groźby zepchnięcia do dołu z wapnem czy rewolweru przystawionego do skroni, tylu znajduje się Volksdeutschów, kolaborantów, sowieciarzy, eurosowieciarzy, zdrajców i sprzedawczyków, chętnych paputczyków tu, wewnątrz. I to nie są jacyś Marsjanie, spadochroniarze z księżyca, urwani z jakiejś innej choinki. Tak, to są właśnie ludzie, których często dobrze znamy. Często znamy ich nawet po imieniu. To często nasi znajomi. Może nawet nie z poprzedniego życia. Ach, to także i nasi bliscy. Także i nasi bliscy, którzy przeszli na stronę silniejszego. To mówiąc, nie mogę zapomnieć zwrócić Państwu uwagi na to zjawisko na konkretnym przykładzie. Mianowicie tutaj, wiecie Państwo, w Świętokrzyskiem trzeba uważać na Braunów, prawda? Tutaj trzeba uważać na Braunów, tak. Ja z Podkarpacia i w drodze na Podkarpacie, ale widzicie Państwo, tak się to właśnie dzieje, tak się to porobiło, że nawet i w najzacniejszych polskich rodzinach znajdują się ludzie tak zaślepieni albo tak zaprzedani, żeby działać przeciwko, niezależnie od frazesu, którym chcieliby to tłumaczyć, działać przeciwko wszystkiemu, co cenne, bo święte, najświętsze, najpiękniejsze, czego jeszcze jakieś echa, resztki świetności tutaj pozostały. Jak odnoszę się tutaj do spraw lokalnych, świętokrzyskich, kieleckich, no to wiecie Państwo, zawsze z ogromnym wzruszeniem, bo może nie wszystkim jeszcze miałem okazję się z tego zwierzyć, ale Kielce to jest jedno z tych niewielu miast, w których, no, w dzisiejszym Śródmieściu, bo to wszystkie miasta się pięknie jakoś rozbudowują, ale w Śródmieściu trafiam z zamkniętymi oczyma, tam gdzie chcę trafić, a nawet i szerzej. W Górach Świętokrzyskich są takie miejsca, gdzie można by mnie zrzucić w lesie na spadochronie przez pomyłkę i znajdę drogę. Tutaj są groby moich dziadków.
W Waśniowie na drodze do Ostrowca Świętokrzyskiego i w Bolminie w stronę Małogoszcza za Chęcinami. O, tu jest na placu przed tym pięknym, historycznym, dziś już mającym walor zabytkowy budynkiem jest ta grupa na pomniku strzelców wkraczających do Kielc. No oni wkraczają na piechotę, ale może widzieliście Państwo takie zdjęcia, sztab pierwszej brygady Piłsudski, Sosnkowski, oni siedzą w aucie. To auto mojego pradziadka Michała Szymanowskiego, właściciela majątku Mokrsko nad Nidą. Ale w tej anegdocie jest drugie dno. Drugie dno, bo kiedy po śmierci moich świętej pamięci dziadków porządkowane były papiery rodzinne, to znalazła się tam taka kartka A4, lista strat wojennych w tym majątku poniesionych jeszcze z czasów Wielkiej Wojny, której nikt wtedy nie nazywał pierwszą, bo nie wiedziano, że tak szybko nastąpi druga. Otóż ta lista strat wojennych wyglądała tak. Owsa wzięli tam huzarzy austriaccy dla koni za rubli kilkadziesiąt. Tam siana kozacy pobrali za nas. I największa pozycja na końcu samochód. Strzelcy zabrali samochód. Rubli 40 tysięcy. Nie wiem, czy to dziadek, pradziadek Michał pisał z jakiejś ostrożności procesowej, ale w każdym razie nie jestem pewien, czy to tak było, jak rodzinna legenda przekazywała, że on to tak ze szczerego, patriotycznego serca ofiarował ten środek lokomocji bliżej nieokreślonym strzelcom. Szanowni Państwo, jak widać, rozgaduję się i rozmarzam, ale zmierzam do pewnej puenty, takiej mianowicie, że historia, sentymenty rodzinne, one nie stanowią same w sobie żadnej legitymacji do działania politycznego dziś i jutro. Natomiast z całą pewnością stanowią ogromne zobowiązania.
Koniecznie kultywujmy te nasze sentymenty, koniecznie nie traćmy pamięci historycznej, oby jak najgłębszej, oby jak najdłuższej, bo przecież zła historia jest matką złej polityki i możemy dowodzić prawdziwości tej tezy Józefa Szujskiego, wybitnego polskiego historyka. Możemy dowodzić na niezliczonych przykładach właśnie z obecnej, aktualnej, opłakanej praktyki politycznej. Zła historia jest matką złej polityki. Ludzie, którym zdaje się, że realizują jakieś testamenty przodków, dzisiaj wyprzedają w istocie najwspanialszą spuściznę i najpiękniejsze marzenia tychże przodków. A zatem historia nie stanowi przepustki i drogowskazu, który wprost prowadzi nas do słusznych, trafnych rozwiązań, do właściwych planów politycznych. No ale bez niej też się nie da. I myślę, że w Konfederacji ta właśnie piękna rzecz się stała. Przepiękna rzecz. To jest powód, dla którego ja się tak dobrze odnajduję w tym towarzystwie przyjaciół narodowców, wolnościowców, my, tradycjonaliści, koroniarze, <laughs> konserwatyści, katolicy, katole, tradole. Dlaczego tak nam fajnie współpracować z naszymi głównie kolegami? Jest niestety, jakby to powiedzieć, niedostatek płci nadobnej w szeregach konfederackich. To zresztą w ogóle w polskim życiu publicznym jest pewien stały mankament. Chociaż parytety to my zniesiemy, prawda? Bo to szkodliwa praktyka. Tak dobrze mi w tym towarzystwie, dlatego że po raz pierwszy w historii, no na pewno w historii polskiego partyjniactwa, spotykają się ze sobą trzeźwe myślenie, rachunek ekonomiczny, 2 i 2 jest 4. Spotykają się z głęboką, zakorzenioną świadomością, a więc też i wrażliwością na to, co niemierzalne, na to, co się nie da wyliczyć. Sprawa polska nie jest tylko jakimś, choćby nawet najbardziej skomplikowanym rachunkiem na kartce w kratkę. Sprawa polska to jest i ten słupek rachunkowy, Dodał, odjął i nie, ile winien, ile ma. Musimy trzymać się tych rachunków właśnie po to, żeby nie odrywać się od rzeczywistości ekonomicznej, geostrategicznej. Ale sprawa polska to, szanowni państwo, nie tylko kolumna cyfr, ale też sprawa polska to jakiś szereg poetyckich wersów, które rachunkowości się nie poddają. Można liczyć sylaby, można liczyć zwrotki, ale poezja to takie rejony, w których właśnie trzeba czuć i mieć intuicję, a nie zawsze wszystko daje się wyliczyć. I otóż, jak sądzę, w Konfederacji się spotykają te dwie racjonalności, polskie racjonalności, tradycyjnie polskie racjonalności. Tradycja polskiego dobrego gospodarowania, tradycja dobrego, wbrew wszystkiemu, co tam propaganda lewacka, wcześniej oświeceniowa zdążyła najgorszego wypowiedzieć na temat nierządu Polski, nierządem stojącej, są tradycje polskiego wspaniałego, znakomitego rządzenia się. Cóż, że w dawnych wiekach, ale my właśnie mamy długą pamięć historyczną i nie będziemy w naszym politycznym działaniu nawiązywać tylko do tradycji czasów awarii politycznej. XVIII, XIX, XX wiek. My musimy zejść głębiej, żeby trafić tam na jakiś twardy grunt, żeby nie lewitować w oparach absurdu, który właśnie dzisiaj trwającą wyprzedaż kompletną polskiej suwerenności ubiera we frazes patriotyczny rodem z czytanek bardzo pięknych i wzruszających, ale właśnie opartych na złym rozeznaniu geopolitycznym i chronopolitycznym, błędnym rozeznaniu. Więc polskie gospodarowanie, ale także i polskie marzenie. Polskie marzenie o tym, że możemy, chcemy i że Pan Bóg chce, żebyśmy byli czymś więcej niż tylko słabą kserokopią z cudzych projektów cywilizacyjnych. W ostatnich tygodniach tak często to słyszymy. Jest cały ten program, cały ten kalendarz ustalony, prawda, że w drodze do tego państwa dobrobytu za lat tyle i tyle w Polsce będzie tak jak w Niemczech, a jak jeszcze troszeczkę się do tego przymusimy, to będzie jak w Holandii i tak dalej. Słyszeliście to Państwo. Notabene ja w drodze tutaj nie przeglądałem najnowszych wiadomości, czy pan prezes Kaczyński obiecał już dzisiaj 15. emeryturę, czy to dopiero jutro nastąpi. Szanowni Państwo, w Polsce chcemy, żeby państwo nam spoważniało, żeby się, tak jest, odchudziło, ale nie po to, żeby tężyznę stracić, ale żeby jej nabyć. Żeby tężyzny zyskał państwo polskie skupione na tym, czym poważne państwa powinny zajmować się na serio. Bezpieczeństwo narodowe, wojsko polskie, polska policja, polska bezpieka. Tak jest, bezpieka. W Konfederacji nie jesteśmy marzycielami, królami Maciusiami, którzy są bardzo zdziwieni tym faktem, że ach, jaki to straszny świat, w którym jedni drugich inwigilują. Tak, my wiemy i rozumiemy, że tak to działa i tak powinno działać polskie państwo, tylko mały figiel. My chcemy, żeby to polskie państwo działało, a nie inne państwa na naszym terytorium. I tak właśnie będziemy zmieniać polską rzeczywistość. Jeśli przeżyjemy te najbliższe tygodnie, miesiące, myślę, że nie lata, bo to wszystko się będzie dosyć szybko teraz działo, i jeśli nie damy się już, szanowni państwo, podzielić. Ja sądzę, i to jest to moje, mam nadzieję, najzupełniejsze